Tren dziewiąty. Kupić by cię mądrości za drogie pieniądze. Kupić by cię mądrości za drogie pieniądze, która, jeśli prawdziwie mienią wszytki żądze, wszytki ludzkie frasunki umiesz wykorzenić, a człowieka tylko nie w anioła odmienić, który nie wie, co boleść, frasunku nie czuje, Złym przygodom nie podległ, strachom nie hołduje. Ty wszytki rzeczy ludzkie masz za fraszkę sobie, Jednaką myśl tak w szczęściu, jako i w żałobie zawżdy niesiesz. Ty śmierci najmniej się nie boisz, bezpieczną, nieodmienną, niepożytą stoisz. Ty bogactwa nie złotem, nie skarby wielkiemi, ale dosytem mierzysz i przyrodzonymi potrzebami. Ty okiem swym nieuchronnym nędznika upatrujesz pod dachem złoconym, a uboższym nie zajrzysz szczęśliwego mienia, kto by jedno chciał słuchać twego upomnienia. Nieszczęśliwy ja człowiek, którym lata swoje na tym strawił, żebych był ujrzał progi twoje. Terazem nagle ze stopniów ostatnich zrzucony i między insze, jeden z wiela, policzony.